Siema, dzisiaj sobie przetestujecie takiego hot doga piankę. W ogóle piątego wojenka. Dobry i mega czuć ananasa. Ja tak średnio lubię. Także mi tak średnio smakowało. Dobra, zrobię sobie taki status. Otwieramy. Wezmę sobie nożyczki. W ogóle ja nic nie widzę. Także nagrywam na ślepo, jak będzie źle, to, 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 to. W ogóle ja nie wiem, czego mam się tu spodziewać przy tym. Ja bym tego w ogóle otworzyć. Ja nie wiem, jak oni to pakują, że się nie da potem otworzyć. Kinia. Tu pisze kinia. Nie wiem, czy było widać, ale pisze tam kinia. Dobra, chyba będzie się dało. Ej, o. Tak się prezentuje. Poczekajcie, bo mi jest niewygodnie tak. Sekundkę. Tylko... Oj. Ja nie wiem, gdzie mam taśmę. O, dobra. Sekundę. Jest. Testujemy. Ej, szczerze? Smakuje jak zwykła pianka marshmallow. Jest taka fajna skusie. A serio. Smakuje jak zwykła pianka. No jak zwykła pianka po prostu, no. Ja to chyba z Żabki. To chyba w Żabce kupowałam. Także polecam. Nie wiem, pamiętam ile to kosztowało chyba. No nie wiem, nie powiem wam, bo nie wiem. No, bo, bo ja dostałam i nie wiem. Ale jeżeli ktoś lubi pianki i takie inne są dziwne, to polecam to kupić. I to na tyle. Hot dog się z wami żegna. Pa, pa!